W tym filmie zobaczycie list, który wysłaliśmy do Ministerstwa Zdrowia w sprawie nieaktualnych zaleceń, które dostają pacjenci chorzy metabolicznie.
Ten list jest rozpoczęciem walki i edukacji systemu na temat stylu niskowęglowodanowego i próbą wdrożenia tego sposobu leczenia u chorych metabolicznie.
Dowiecie się także, jak powinny wyglądać prawdziwe i skuteczne zalecenia, które powinien dostać pacjent chory metabolicznie i zobaczycie, jak obecnie wyglądają te zalecenia.
Bracia Rodzeń.
Szanowna Pani Minister, jako lekarze praktykujący na co dzień z niepokojem obserwujemy narastający problem zaburzeń metabolicznych w Polsce. Coraz więcej pacjentów zmaga się z chorobami takimi jak cukrzyca typu drugiego, otyłość oraz insulinooporność. Te schorzenia nie tylko obniżają jakość życia pacjentów, ale również znacząco obniżają, obciążają cały system opieki zdrowotnej. Martwi nas szczególnie fakt, że pomimo dostępnych metod leczenia liczba osób dotkniętych tymi problemami stale rośnie, a choroby metaboliczne stają się jednym z najpoważniejszych wyzwań zdrowotnych dwudziestego pierwszego wieku.
I dalej w liście do Ministerstwa Zdrowia piszemy, że obserwujemy, że obecne modele terapeutyczne nie przynoszą oczekiwanych efektów. W naszej codziennej praktyce klinicznej widzimy, że standardowe podejście do leczenia cukrzycy typu drugiego oraz otyłości często nie skutkują wystarczającą poprawą stanu zdrowia pacjentów.
I ten list napisaliśmy w kontekście, który dokładnie opisaliśmy w raporcie stworzonym właśnie przez nas w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym kontekście, w którym lawinowo wzrasta ilość chorób metabolicznych, a pomimo nowoczesnych sposobów i leków dostępnych na rynku nic się nie zmienia, a wręcz pogarsza, więc na logikę według nas trzeba szukać wszelkich sposobów, żeby dać skuteczne rozwiązania.
I w związku z tym zwracamy się z uprzejmą prośbą o wprowadzenie diet niskowęglowodanowych oraz postów przerywanych jako standardowych elementów terapii u pacjentów z zaburzeniami metabolicznymi. Jednocześnie prosimy o systematyczną ocenę dowodów naukowych dotyczących diet niskowęglowodanowych, które coraz częściej są promowane jako skuteczna forma leczenia i profilaktyki w obszarze zaburzeń metabolicznych.
I dodam, że prosimy o systematyczną ocenę, znaczy też niezależną ocenę. Wyżej w tym liście też podkreślamy, że badania naukowe i międzynarodowe wytyczne na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przedstawione w raporcie, zresztą w linku pod tym filmem możecie sobie go pobrać, jednoznacznie wskazują na wysoką skuteczność diet niskowęglowodanowych w poprawie kluczowych parametrów zdrowotnych u pacjentów z cukrzycą oraz w redukcji masy ciała i z otyłością.
Ale dlaczego akurat walczymy o to, żeby diety niskowęglowodanowe i posty przerywane stały się ważnym, głównym elementem Leczenia chorób metabolicznych. No bo nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że przyczyną wszystkich chorób metabolicznych jest insulinooporność. To jest taki stan, który w wyniku najczęściej jedzenia zbyt dużej ilości węglowodanów sprawia, że twój organizm wydziela insulinę zbyt często, jak na możliwości adaptacyjne twojego organizmu i dochodzi do hiperinsulinemii, czyli zbyt dużego poziomu insuliny, a w konsekwencji dochodzi do insulinooporności, a to jest podstawa wszystkich chorób metabolicznych, dlatego trzeba ograniczać węglowodany, żeby wycofać te choroby.
I gdyby był na rynku lek, cudowna pigułka, kapsułka, tabletka czy zastrzyk, który by to wszystko załatwiał, czyli wycofywał insulinooporność poprzez obniżenie insuliny, to pewnie ten list by wyglądał nieco inaczej. Byśmy prosili, żeby ten lek był refundowany dla wszystkich osób, najlepiej za darmo dawany lub dodawany do wody z kranów, ale tego leku nie ma, nie będzie, bo ten lek to zmiana sposobu odżywiania i stylu życia.
Wysłaliśmy ten list do ministerstwa i na szczęście nie musieliśmy długo czekać na odpowiedź. Odpowiedź przyszła z Departamentu Lecznictwa i była konkretna i bardzo nam pomogła w dalszych działaniach.
pierwszego listopad i faktycznie Departament Lecznictwa mówi nam w skrócie w ten sposób. To nie my odpowiadamy za tworzenie zaleceń, ale to oni. Pełną konsekwencję, cytuję, opracowanie zaleceń postępowania diagnostyczno-leczniczego pozostaje w wyłącznej kompetencji ekspertów zrzeszonych w stowarzyszeniach będących zgodnie z postanowieniami ich statutów towarzystwami naukowymi o zasięgu krajowym. Piszą dalej. Zalecenia postępowania mogą być opracowane jako dokumenty krajowe, czyli niezależnie, albo w drodze adaptacji do polskich warunków zaleceń międzynarodowych.
Dowiedzieliśmy się, że to towarzystwa naukowe tworzą albo kopiują zalecenia z zagranicy, ale też dowiedzieliśmy się bardzo ważnej rzeczy, że te zalecenia czy wytyczne nie są czymś, czym powinniśmy, inaczej, czym musimy bezwzględnie pod groźbą kary kierować się przy podejmowaniu naszych decyzji terapeutycznych.
Innymi słowy, te zalecenia nie są prawem, są, cytuję, zawiera, to są zalecenia, one powinny pomagać lekarzom w podejmowaniu decyzji w codziennej praktyce, ale ostateczne decyzje dotyczące indywidualnych pacjentów musi podejmować lekarz.
A naszym prawem i obowiązkiem Pod groźbą kary jest leczenie pacjenta zgodnie z aktualną wiedzą naukową. I tu jest tak zwany pies pogrzebany, bo wyobraźcie sobie sytuację, że te wytyczne są niezgodne z aktualną wiedzą naukową, a wy stosujecie te wytyczne, mimo że nie musicie ich stosować, tylko powinniście stosować aktualną wiedzę.
Departament Zdrowia w odpowiedzi w tym liście przypomina nam podstawę prawną, która nas obliguje do postępowania właśnie w sposób taki. To jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego, pozycja tysiąc dwieście osiemdziesiąt siedem, artykuł czwarty, zgodnie z którym lekarz ma obowiązek wykonywać zawód zgodnie ze wskazaniami aktualnej wiedzy medycznej, dostępnymi mu metodami i środkami zapobiegania i rozpoznawania. No to aktualna wiedza medyczna to nie są aktualne zalecenia medyczne, chyba że zalecenia są oparte o aktualną wiedzę medyczną, wtedy te dwie rzeczy są równoważne, ale w momencie, kiedy zalecenia nie opierają się na aktualnej wiedzy medycznej, my musimy pod groźbą konsekwencji prawnych brać aktualną wiedzę, bagatelizując i usuwając na bok nieaktualne zalecenia medyczne.
Wobec tego ruszyliśmy dalej i zgodnie z instrukcją i z podpowiedzią z Departamentu Lecznictwa przygotowaliśmy listy i pisma do wszystkich polskich towarzystw zajmujących się pacjentem chorym metabolicznie. Głównie zależało nam na tym, żeby aktualną wiedzę dostarczyć Polskiemu Towarzystwu Leczenia Otyłości i Polskiemu Towarzystwu Diabetologicznemu, gdyż to osoby zarządzające tymi towarzystwami mają ogromną odpowiedzialność i y, główne zadanie w tworzeniu wytycznych i zaleceń, które bardzo rzetelnie i karnie, można powiedzieć, stosują wszyscy lekarze, a też bardzo często dietetycy.
I w tym liście piszemy bardzo podobnie jak w liście do Ministerstwa Zdrowia, że najbardziej aktualne badania naukowe i międzynarodowe wytyczne, które przesyłamy zresztą w załączonym raporcie, wskazują jednoznacznie na wysoką skuteczność diet niskowęglowodanowych w poprawie kluczowych parametrów zdrowotnych, zwłaszcza u pacjentów z cukrzycą typu drugiego, czyli to dajemy nadzieję, że może gdzieś nie do końca dobrze przeanalizowali aktualną wiedzę, że mogliby to rozszerzyć z wielką korzyścią dla pacjentów chorych metabolicznie. Dostaliśmy odpowiedź, która mnie osobiście nie zaskoczyła i wiązałem z dalszą wymianą myśli i merytoryki jakąś nadzieję, ale nadzieja totalnie została pogrzebana przy drugim liście.
Bo nic, tylko dowiedzieliśmy się, że Polskie Towarzystwo Diabetologiczne jest kopią Europejskiego Towarzystwa. Ono się nazywa badań nad cukrzycą.
Ja zacytuję zaraz ten, ten moment.
Mhm.
Tak, pro, w odpowiedzi jest napisane, że w ogóle powinniśmy być niezwykle ostrożni, jeżeli chodzi o wprowadzanie ograniczania węglowodanów i podkreśla tutaj pan profesor Kulpa z Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, mówi, że problem ten był szczegółowo analizowany przy tworzeniu zaleceń Europejskiego Towarzystwa Badań nad Cukrzycą dotyczących żywienia i zalecenia te wraz z piśmiennictwem przesyła pan profesor w załączeniu i konkluduje, że zalecenia te dopuszczają w pewnych sytuacjach stosowanie diet niskowęglowodanowych z wyjątkiem diet o bardzo małej zawartości węglowodanów i później pisze dalej, że nasze zalecenia wyglądają w tym zakresie podobnie, choć są nieco bardziej precyzyjne.
I to jest bardzo ważna część, bo teraz właśnie usłyszycie, jak wyglądają oficjalne zalecenia, które dostaje pacjent chory metabolicznie, tylko trzeba ubrać to i, i patrzeć na to w kontekście y, tego, co powiedzieliśmy, że główną przyczyną y, chorób metabolicznych, a już na pewno w stu procentach cukrzycy typu drugiego jest insulinooporność, czyli zbyt dużo węglowodanów, to jest jedna z głównych przyczyn, czyli jedzenie zbyt dużej ilości węglowodanów przyczynia się do insulinooporności, a insulinooporność to cukrzyca. Wobec tego zobaczcie, jak wyglądają aktualne zalecenia i wytyczne Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego.
Udział węglowodanów w diecie powinien wynosić około czterdzieści pięć procent całkowitej ilości energii, to bardzo dużo. Jeżeli węglowodany pochodzą z produktów o niskim indeksie glikemicznym i dużym udziale błonnika, ich udział w ogólnej kaloryczności diety może być nawet większy, do sześćdziesięciu procent. Wow, to jest ponad pięćdziesiąt procent jedzenia makaronów. Wysoka podaż kalorii z węglowodanów powinna być też zalecana osobom o bardzo dużej aktywności fizycznej, z kolei niższa do od czterdziestu pięciu podaży kalorii pochodzących z węglowodanów, czyli od dwudziestu pięciu do czterdziestu czterech, może być czasowo, nie na cały czas, tylko czasowo, zalecana osobom o niewielkiej aktywności fizycznej, u której możliwości jej zwiększenia są ograniczone na przykład z uwagi na schorzenia współistniejące. Czyli mówiąc ogólnie, jeżeli ktoś jest obłożnie chory i nie rusza nogami, nie może pójść pobiegać, pojeździć, to tylko i wyłącznie czasowo może mieć ograniczone węglowodany do poniżej czterdziestu czterech, ale nie niżej niż dwadzieścia pięć, tylko czasowo. No bo rozumiem, że za miesiąc, dwa już po tym czasie musi z powrotem jeść węglowodany między czterdzieści pięć a sześćdziesiąt.
Jest to swoistego rodzaju paradoks, dlatego że na początku no, ten przedstawiciel Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego pisze tak: o ile bowiem dane dotyczące surogatów takich jak glikemia czy masa ciała w krótkookresowych badaniach są korzystne, nie ma dowodów opartych o wieloletnie badania randomizowane dotyczące twardych punktów końcowych, na przykład śmiertelność ogólnej czy śmiertelności sercowo-naczyniowej, jeżeli chodzi o diety z ograniczeniem podaży węglowodanów. Czyli to był argument, że nie wpisujemy tych zaleceń do ty, tych zaleceń do wytycznych, a z drugiej strony w wytycznych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku są wpisane wysokowęglowodanowe zalecenia, które nie mają również żadnych tego typu dowodów z twardymi punktami końcowymi.
Wręcz nawet w odpowiedzi do, na ten list piszemy, że zgadzamy się, że w zaleceniach dietetycznych należy być niezwykle ostrożnym. Warto jednak zauważyć, że podobne ograniczenia dotyczą również wielu aspektów oficjalnych rekomendacji Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Niemniej mimo to są w nich zapisane. Zarzut ten nie powinien być stosowany selektywnie wobec diet niskowęglowodanowych, gdyż dotyczy niemal każdego modelu żywieniowego. Przykładowo, sami Państwo piszą w rekomendacjach, cytujemy, brakuje wystarczających dowodów naukowych na ustalenie jednej optymalnej ilości węglowodanów w diecie z, dla osób z cukrzycą i mimo to, to już jest koniec cytatu, mimo to podpunkt ten niżej widnieje zapis o czterdziestu pięciu procentach udziału e, węglowodanów do sześćdziesięciu procent, mimo, cytuję, braku dowodów.
No to jasno można stwierdzić, że ta część wytycznych czy zaleceń no, Europejskiego Towarzystwa, czy tam grupy właśnie, czyli odpowiednika Polskiego Towarzystwa, jest, są wytycznymi nieaktualnymi, czyli tworzonymi na podstawie nieaktualnej wiedzy, właściwie na podstawie żadnej wiedzy, bo nie ma wiedzy wiarygodnej, która nakazywałaby pacjentowi choremu metabolicznie jeść aż tyle węglowodanów.
No plus trzeba tutaj podkreślić, że przeanalizowaliśmy ten dokument przesłany jako źródło wiedzy odnośnie argumentacji z tamtej strony i zapoznaliśmy się też z powiązaniami autorów tego dokumentu z firmami farmaceutycznymi i spożywczymi. Tutaj widzicie wszystkie te związki na ekranie. Drobnym maczkiem zapisana strona A cztery.
Podmioty związane z produkcją żywności: Barilla, producent makaronów, Quaker, marka należąca do PepsiCo, producent płatków zbożowych i śniadaniowych, Oatly Group A B, producent zbożowych napojów roślinnych, Unilever, obejmująca marki produkujące lody, margaryny, tłuszcze roślinne, Tate and Lyle, producent słodzików i General Mills, producent płatków śniadaniowych.
Płatków śniadaniowych.
Na te dane i na takie badania finansowane przez te firmy powołuje się Europejskie Towarzystwo Badań nad Otyłością i zadajemy pytanie Polskiemu Towarzystwu, czy w związku z powyższym uważają Państwo, że taka szeroka gama powiązań szczególnych autorów publikacji, na którą jako Polskie Towarzystwo Diabetologiczne się powołujecie, nie ma wpływu na jej treść? Biorąc pod uwagę, że są to raczej powiązania z podmiotami zainteresowanymi większą podażą węglowodanów, czy medycyna oparta na dowodach nie powinna być niezależna?
I analizując ten dokument, który otrzymaliśmy w, w załączniku, no ten dokument nie potwierdza jasno, że nie powinniśmy stosować diety ketogenicznej. Wręcz powołuje się na badania, które są no, skonstruowane dziwnie, na przykład powołują się na badanie, jeżeli chodzi o to, że dieta ketogeniczna powoduje ryzyko hipoglikemii, no to autorzy przytaczają przypadek dwudziestodwuletniej kobiety z cukrzycą typu pierwszego oraz sześćdziesięciodziewięcioletniej kobiety, u której wystąpiła hipoglikemia na diecie ketogennej w połączeniu z alkoholem. Przypadek ten ilustruje, że przestrzeganie diety, to cytat z badania, diety ketogennej przez dłuższy okres czasu w połączeniu ze spożyciem alkoholu może zaburzyć normalne mechanizmy homeostazy glukozy i skutkować znacznym stopniem hipoglikemii. No sorry, to jest dowód na to, że nie należy stosować diety ketogennej? Nie, to jest dowód na to, że jak się ma cukrzycę typu pierwszego, stosuje się alkohol, to można pod wpływem alkoholu przedawkować insulinę i mieć hipoglikemię. Jeżeli się tego robi, to się robi z niewiedzą i tak po prostu na hop, siup. I o tyle to jest, myślę, że przykre, ta kolejna odpowiedź na ten list, który czytamy, jest to, że zaraz zresztą wam przeczytamy, bo jest krótka, jest takim dowodem na to, że chyba ta troska o pacjenta gdzieś tam zginęła w gąszczu regulacji, przepisów i wpływów, zwłaszcza że piszemy w tym liście: tymczasem istnieje szereg korzyści, w których diety niskowęglowodanowe przewyższają diety bazujące na większej ilości węglowodanów w kontekście cukrzycy typu drugiego. To jest na przykład lepsza re- regulacja apetytu, lepsza stabilizacja glikemii, poprawa wrażliwości na insulinę, większa redukcja stanu zapalnego, aspekty psychiczne i wiele, wiele innych, które wymieniamy. Obawiam się, że nie zostało to wzięte na poważnie i nawet chyba tego raportu tam do końca nie przestudiowali.
I to jest też dowód, te wszystkie listy, te odpowiedzi, jest dowód na to, jak trudno zaktualizować system. My oczywiście nie będziemy się poddawać, dzięki Wam mamy moc, bo jesteśmy potężną społecznością, której nie można zbagatelizować, nie ma takiej możliwości. To za sobą pociąga dalsze kroki. My nadal będziemy prowadzić korespondencję i polemikę i dyskusję z, ze wszystkimi towarzystwami. A dla Was informacja jest ważna, żebyście tylko zobaczyli i widzicie, jak trudno jest zmienić system. My robimy swoje, a wy róbcie swoje. Ograniczajcie węglowodany, wycofujcie choroby metaboliczne i pamiętajcie, nie bierzcie tych zaleceń i wytycznych jako aktualnych i za jakąś prawdę objawioną, która da wam zdrowie. Bardzo często wręcz przeciwnie.
W takim razie no, skończyliśmy na razie na tym wymianę. Oczywiście tu się nie poddajemy, ale uważamy, że jednak do innych drzwi będziemy musieli pukać, bo niestety skutecznie zniechęcono albo zamknięto tą możliwość. Odpowiedź pana profesora Klupy. Jeszcze raz podkreślam, iż zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego są do pewnego stopnia pochodną zaleceń europejskich, które Państwu przesłałem i które, jak to jest wyrażone w tytule tych zaleceń, są zaleceniami opartymi o dowody naukowe. Odpowiedź na większość z Państwa pytań znajdziecie po uważnej lekturze tych zaleceń przygotowanych przez najwybitniejsze grono ekspertów europejskich. Przykre to jest, bo nie ma odpowiedzi na nasze pytania. To jest bardzo przykre. Trudno jest mi kontynuować z Państwem dalszą polemikę, ponieważ podmiotów pragnących prowadzić podobną dyskusję jest bardzo dużo i prowadzenie cyklu pytań i odpowiedzi z nimi wszystkimi jest po prostu niemożliwe. Wszystkie nowe dowody naukowe odpowiedniej jakości, które pojawią się w najbliższym czasie, zostaną podsumowane w kolejnej edycji zaleceń europejskich i tym samym zaleceń polskich. Czyli niestety kopia
Z poważaniem. I już na koniec tym bardziej wzywamy wszystkich do niezależnego myślenia. Może znajdzie się w końcu ktoś, kto niezależnie, samodzielnie, nie kopiując, przeanalizuje te badania. Zresztą my zrobiliśmy to za was. Weźmie, weźmie te badania naukowe i jak wiele towarzystw na świecie, chociażby Australia, chociażby Wielka Brytania, chociażby Ameryka, chociażby Kanada, już zaczynają się budzić i tam pacjenci otrzymują, a przynajmniej mogą otrzymać zalecenia niskowęglowodanowe. Nie poradzimy sobie z plagą chorób metabolicznych, kiedy będziemy zabetonowani, będziemy czekać tylko, aż jakieś towarzystwo zagraniczne, mocno sponsorowane przez przemysł produkujący makarony, wyda kolejne nieaktualne lub mocno nieaktualne zalecenia.
Ale też przy okazji tych działań prosimy Was, wskakujcie w raport, kopiujcie link i wysyłajcie wszystkim znajomym, może znajomym lekarzom. Coraz więcej lekarzy się budzi, coraz więcej lekarzy, profesjonalistów ma dosyć tego systemu. Zauważyli, że zresztą dochodzą do, do tej wiedzy często sami, ale też przy naszej pomocy i widzą, że faktycznie zalecenia aktualizują się strasznie powoli. Nie mogą też czekać na to, bo chcą pomagać swoim pacjentom, więc pomóżmy im pomagać, niech świat się zmienia, niech leczenie cukrzycy, stłuszczenia wątroby, insulinooporności opiera się na aktualnej nauce, a nie na wpływach.
Walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy podeślą ten film dalej i życzymy Wam niezależnego myślenia, wzywamy do niezależnego myślenia.
Dołącz do niezależnie myślącej i pięknie żyjącej społeczności.